Zgaduję, że masz teraz telefon w prawej ręce. Jeśli tak, to out!
Ej, Sponge, nie tak szybko! Może chociaż dasz im szansę?
Dobra, niech będzie, ale jeśli wybiorą to samo co ja, to odpadają. Pierwsze pytanie. Jakie chipsy są najlepsze?
Błagam, tylko nie paprykowe, to zbyt oczywiste.
A, właśnie, że paprykowe. Jeśli to twój wybór, wylatujesz, paprykarzu.
A mówiłem, żeby nie ryzykować.
Teraz coś trudniejszego. Gdybyście mogli zamienić się w jakiegoś superbohatera na jeden dzień, w kogo byście się zamienili?
Hmm, może w Batmana?
Ja wybrałem Spidermana. Jeśli ty też, pakuj się, bo to koniec gry dla ciebie.
Ups, ale spoko, jeśli tapniesz dwa razy w ekran, to dostajesz dodatkową szansę.
Teraz refleks. Napisz w komentarzu swój ulubiony kolor.
U mnie zawsze czarny. Pasuje do mojej duszy.
Jeśli wybrałeś niebieski, to wypad! Może powinieneś zostać smerfem.
I to już prawie koniec, ale pan Krab ma ostatnie decydujące pytanie.
Jeśli macie zostawionego suba, to jesteście nietykalni. Jeśli nie, cóż, powodzenia w kolejnych rundach.
Ostatnie pytanie! Jakie jedzenie moglibyście żreć codziennie?
Wiadomo, że pizza.
Jeśli powiedzieliście spaghetti, to wypadacie! Lepiej idźcie zasysać makaron!
Napisz w komentarzu, jak ci poszło.